Spokojnie jedziemy. 5, 4, 3, 2, 1, ogień. 30, lewy 2 ostrożnie. Przechodzi w prawy 2 przyciąć. Lewy max. 80, prawy 5. Prawy 5. 150, trzymaj lewą. Prawy 5 długi ciąć. Prawy 5 długi ciąć, do uwaga hamuj, lewy 2 nie ciąć na most. Lewy 2 nie ciąć na most. Z mostu 20 do prawy 1. Z mostu 20 do prawy 1. Do lewy 3. 50, lewy 2 plus nie ciąć. Lewy 2 plus nie ciąć, przechodzi w prawy 3. Prawy 3, krótka. Lewy 5. Lewy 5 do prawy 4 przyciąć. Krótka. Lewy 4 późno. Późno. Krótka, prawy 4 minus późno ciąć. Prawy 4 minus późno ciąć. 60, prawy lewy 5, ostrożnie. 100. Lewy 4 do 3, lewy 4 zaciska do 3 ciąć na wyjściu. Do prawy 3 plus z hamowaniem. Do lewy 2. Prawy 3 plus z hamowaniem. Do lewy 2 plus na szeroki asfalt nie ciąć. 250 trzymaj lewą. Prawy 4 plus przyciąć. 4 plus przyciąć. 60. Lewy 4 z hamowaniem przyciąć. 4 z hamowaniem przyciąć. Do lewy 2 nie ciąć. Lewy 2 nie ciąć. 350. I uwaga, hamuj przed żółtym domem. Do lewy 3 przyciąć, przechodzi w prawy 3 plus nie ciąć. Lewy 3 przyciąć, przechodzi w prawy 3 plus nie ciąć. Prawy 3 plus nie ciąć. 100 prostuj. I uwaga, hamuj do lewy 2 plus nie ciąć. Lewy 2 plus nie ciąć. 250. I uwaga, hamuj, prawy 2 plus nie ciąć podwójny. Prawy 2 plus nie ciąć. Podwójny.
Do prawy 6, krótka z podbiciami, lewy 4 plus przez szczyt wypuść. Przechodzi w lewy 4 minus ciasno, krótka prawy 6, ciasno, 4 ciasno, krótka prawy 6, krótka prawy 4 plus, prawy 4 plus, krótka i uważaj, sekwencja stodoła, lewy 4 minus, uwaga, syf, krótka i uwaga, hamuj, prawy 3 minus z dużą uwagą, prawy 3 minus z dużą uwagą, 60, prawy 5 do prawy 6, 70, prawy lewy prosty max, na most prosto i może skaczemy, 100, uwaga, hamowanie na płocie do lewy 2, długi, trzymaj ciasno, uważaj, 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 sikora, sikora, jest okej, jest okej?
Jest okej?
Dobra, dobra, pierdol to. Prawy 2, krótka lewy 3, do prawy 2 plus, ciąć, uwaga, syf, lewy 3, do prawy 5 ciąć, prawy 5 ciąć, do lewy 4, bardzo długi zacisk, uwaga, hamuj, prawy 2 i uwaga, hamujemy, prawy 2, prawy 2, 70, prawy 3 minus ciąć, prawy 3 minus ciąć, do lewy 4 przez lotną, lewy 4 przechodzi w prawy 4, prawy 4, już spokojnie, spokojnie, prawy 4, lewy 4.
Dobra, meta.
<laughs> Fajna jazda, nie?
No, było spokojnie, było bardzo spokojnie.
Nie, było spokojnie, dobrze się jechało.